Ich tragiczna śmierć w służbie ojczyzny coś w naszym życiu politycznym, społecznym, wspólnotowym odmieni. Więcej, że ta śmierć, tak tragiczna, Polskę przemieni, targnie sumieniami wielu, wyzwoli dobro, uczciwość, prawość, do zgody polskiej doprowadzi. Czy jeszcze tak dalej myślimy? Katastrofa pod Smoleńskiem, największa z polskich tragedii w okresie pokoju, dowiodła, że pamięć może wiele kosztować. Zwłaszcza kiedy na jedną śmierć nakłada się druga. Dzięki owej wiernej pamięci kłamstwo katyńskie stało się jawne opinii publicznej na całym świecie. Już choćby z tego tytułu my, Polacy, jesteśmy dłużnikami ofiar tej katastrofy. W trzecią rocznicę tego wydarzenia pragniemy oddać im hołd. I dobrze, że tu jesteśmy. Czujemy się duchowo związani z tymi, którzy zginęli, ponieważ to nie śmierć rozdziela ludzi, ale brak miłości.
Módlmy się za naszą Ojczyznę. Niech szczere pragnienie wspólnego dobra zwycięży uprzedzenia i podziały, a odważne otwarcie się na prawdę pomoże budować lepszą przyszłość. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych tragicznie prezydenta Rzeczpospolitej Lecha Kaczyńskiego wraz z małżonką i wszystkie ofiary katastrofy pod Smoleńskiem. Niech ofiara ich życia znajdzie godne miejsce w pamięci potomnych i zostanie nagrodzona szczęśliwością wieczną w niebie. Ciebie prosimy.
Nie zginęła, kiedy my żyjemy, to nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem.
Trzecia rocznica katastrofy smoleńskiej przypomina nam o wielkiej, bezprecedensowej w historii Polski tragedii. Zginęła bowiem elita narodu polskiego, reprezentująca faktycznie wszystkie instytucje państwa i warstwy społeczne. Oprócz zwierzchnika sił zbrojnych, prezydenta Lecha Kaczyńskiego, zginęli, jak wiadomo, również dowódcy wszystkich rodzajów sił zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej, w tym szef sztabu Wojska Polskiego, generał Franciszek Gągor. Ofiarami tej katastrofy byli ministrowie rządu, urzędu, urzędu prezydenta, przedstawiciele wszystkich partii politycznych, organizacji społecznych i kombatanckich, najważniejszych instytucji państwowych. Przyczyna tej straszliwej w skutkach katastrofy jest nadal nieznana. Jednak już obecnie należy w świetle ujawnionych faktów wykluczyć hipotezę wskazującą jako głównych winowajców załogę Tu sto pięćdziesiąt cztery. Jest faktem niepodważalnym, że ze względu na pogodę, chodzi tu o gęstą mgłę oraz brak odpowiedniego technicznego urządzonego, urządzenia, zwanego w skrócie L S lotnisko w Smoleńsku powinno być zamknięte, a Tu sto pięćdziesiąt cztery M skierowany na inne lotnisko zapasowe. Polscy piloci, którzy jak wiadomo byli żołnierzami, wykonywali wszystkie przekazywane im przez rosyjskich kontrolerów polecenia i nie mogli sami podjąć decyzji co do rezygnacji z próby podejścia do lądowania. Trzeba tu z całym naciskiem podkreślić, że była to próba podejścia do lądowania, a nie same lądowanie, do czego sprowadzają się wnioski niezgodne z rzeczywistością komisji M A K nadzorowanej przez Rosjan. Według komunikatów radiowych, sześciokrotnie powtórzonych przez kontrolerów, cały czas Tu sto pięćdziesiąt cztery miał znajdować się na prawidłowym kursie oraz na ścieżce lotu, co okazało się kłamstwem. Samolot znacznie zboczył z kursu, o czym świadczą drzewa znajdujące się w miejscu katastrofy. Polscy prokuratorzy i eksperci wciąż jednak nie mają do swojej dyspozycji najważniejszych w tym względzie dowodów, to jest wraku samolotu oraz oryginałów czarnych skrzynek. Dlaczego tak się dzieje? To jest pytanie pod adresem obecnego rządu. Pytanie, które większa część społeczeństwa nie przestanie zadawać, dopóki nie zostaną wyjaśnione wszystkie okoliczności tej straszliwej tragedii. Jest to bowiem kwestia zarówno honoru narodu polskiego, jego przedstawicieli, jak również sprawa dotycząca bezpieczeństwa i suwerenności naszego państwa. Zgromadzeni przed tym pomnikiem oddajemy hołd ofiarom katastrofy smoleńskiej, którzy reprezentowali naród polski w uroczystościach siedemdziesięciolecia mordu katyńskiego. Cześć poległym w służbie Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Dziękuję bardzo.